Z tej strony PATROLIX, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest...
Frytek, siemanko i to jest która część?
To jest część, już nie wiem jaka, chyba... To jest część...
Szósta. Bo Patroliksowi...
E, czekaj, czekajcie, nie, czekajcie, to jest część piąta, piąta, dobrze mówię, to jest część piąta. A jak znowu jesteśmy strażakami, bo my trochę przedłużyliśmy te strażaki, psy, e, no, my to prze, przedłużyliśmy to.
No, bo...
I właśnie zaraz straż sobie odbiorę.
No ale...
Dobra widzowie, to już sobie straż się odbieram.
Widzowie, widzowie, po Patroliksowi się kompek rozładował, ale mniejsza z tym. Yy, I... Co ja miałem powiedzieć?
E, no.
Co ja miałem...
Tylko że jeszcze musimy jakby, wiecie, Frytkowi przelać te pieniądze, co w ostatnim odcinku ja już mu to przelałem.
O, i widzowie...
Tylko ja nie wiem, czy mu doszło.
Widzowie?
No zadzwoń do niego. Halo, Frytek!
No, widzowie, ja, ja kupiłem sobie auto, ale mi się porysowało, jak tu parkowałem i zawiozłem je do mechanika, ale nie do autoshopu, tylko do innego miasta.
A.
No, dobrze, e, więc uwaga.
No ha, halo Frytek, a znaczy, znaczy ci doszły pieniądze za straż.
Tak, doszło, ale mam alarm.
Alarm, no to czekaj, ja tam już jadę. Czekaj.
Ja już się tu ubieram.
Sygnał już nawet daję. Tylko nie wiem, czy widzowie go będą słyszeli. Dobra. No, dobra, ja... Czekaj, ja już tutaj sam sobie na nastawię, tylko... Dobra, jest pożar, czy co? Pożar jest?
Pożar.
Pożar, no to szybko, szybko pożar!
Auto.
Szybko pożar!
Pali, pali się auto na ulicy Włoskiej dziewięć.
Dobra, ja już tu jestem gotowy, no na pożar. Eee, tylko ja sobie wsiądę do mojej straży i już wyjeżdżam. Piu, pi, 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 pi.
Ja już pojechałem.
Dobra, ja, ja, ja jadę cały czas za tobą.
Nie wiemy, gdzie to dokładnie jest.
No nie wiemy. Ale, ale ja się tu przewaliłem.
Dobra, znalazłem.
Gdzie znalazłeś?
Znalazłem, tu się pali.
Dobra, to tu no, na skróty się proszę ja. A no, widzę se. A jakie? Ferrari. A tam, a tu jest, jest jedna opona, jak widzisz. No czekaj, tylko musimy sygnały wyłączyć. No szybko, no bo... Mnie, mnie to też trochę no nerwuje. Siebie też, Frytek.
To, idź tą oponę ugasić.
No za chwilę tylko... Czy, czy tu jest hydrant? Nie! Tutaj nie ma blisko no, na hydranta nigdzie. Ugaszę! Ugasiłem!
Szybko muszę tylko wejść tutaj, żeby nie było nic tam.
A opona też się ugasiła. Sama.
Nie! Znowu!
Dobra. Gasimy. Gasimy.
Gasimy. Ogasiliśmy. W końcu. To jeszcze tu od środka, to ja moją no, gaśnicę. Ej, Frytek, bez kłopot. No, że mi się jakby mi się woda się skończy. Co się stało? Nie wiem. Dobra, widzowie. Yy, Frytek! No chyba nie słyszę. Frytek!
A!
Frytek, no, no bo mi tutaj już się skończyła mi się jak, jak, jakby woda, no bo tu nie ma nigdzie w pobliżu hydranta, ale mam jeszcze no, na gaśnicę, to tym jeszcze tu porobię się.
Dobra.
O, silnik, to jest mega ważne.
Ja, ja już muszę butlę ściągnąć. Uwaga, czekaj. E, powiedzieliby, że mamy e, lawetą se podjechać, e, mamy to wziąć i zawieźć do autoshopu.
Dobra, to już tutaj pod, podjadę. No, tylko mi odblokuj auto, proszę.
No, to ja, to ja już dawaj.
Ty zawsze musisz, bo ty nigdy auto nie możesz mieć odblokowanego. Prawda?
To ja nie, no bo ja nie lubię, bo potem są problemy.
Ale ja ciebie nie zrobiłem. No i tam bądź i jedziemy.
Nie, tak, no pa, tak się nie da.
No wiem. No dlatego... Co ty u mnie? Jak ty jesteś u mnie? No, jedź. No jedź.
No chwila, bo mam, za...
No jedź.
No nie umiem jej obniżyć.
Ale ona jest już obniżona, to o co ci chodzi.
A, dobra. Zbagowało się coś. Lecę, wjeżdżam. Awaryjne wyłączę tutaj komuś.
Tylko że się nie da się teraz się do czego do góry. Co? Sam pojazd mi do góry poszedł. Ty to widziałeś?
No. Dobra, daj, e, ja tu będę musiał po straży jakoś przyjechać na swoim rowerze. Wysiądź. I zdejmij, zdejmij tą butlę, bo ci powietrze zżero.
Ja, ja wiem. No wiem.
Dobra, ja jadę.
No i maskę też już ściągnę. Ej, ty mów ze mną.
No co ty zrobiłeś?
Co ja znowu nic nie zrobiłem. Dobra.
No, co żeś mi tu narobił?
Dobra, to jest moja strona. No. To już jadę do remizy, dobra.
No, ja jadę to zawieźć.
Ale coś tu się tak kopci z tego auta.
Żeby się nie zapaliło nam tu.
No.
No, to jest tylko lekkie kopcenie.
I... I pi, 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 pi.
E, ej, a czekaj, Frytek, no bo ja właśnie no dostałem no, no telefon od szefa, czekaj. Dobra? No, pasuje nam chyba. O piętnastej? Dobrze. No to się postaramy, kiedy żadnej akcji no nie będzie, to się tam jakoś tam się postaramy się w czasie się wyrobić, a jak będzie, to pojedziemy już stamtąd. Dobra, teraz jeszcze do Frytka muszę zadzwonić. Frytek!
To.
No bo jakby ja dostałem teraz telefon od szefa i powiedział, no, że o piętnastej za się festyn się, się zaczyna, a jest no czternasta. Wiesz?
A to, to się zaczyna.
Festyn straży i tam my musimy być.
O Jezu.
Wiesz?
No dobra.
No bo się już no, no zgodziłem, ja powiedziałem, że damy radę. Wiesz? Wiesz?
No, no dobra, okej.
Halo? Dobra, to now. Dobra, widzowie, festyn straży. E, damy, dobra, co tu jeszcze ma? Dobra, dobra, jak, jak, jak to będzie festyn straży, to tu coś jeszcze zabierzemy, żeby rozdać, nie wiem. Rozdamy na przykład, co tu, jakieś czekolady, cokolwiek. To muszę no, no do sklepu jechać po te czekolady. Moja karta.
Mm.
Karta!
Jakieś, e, jedź po jakieś czekolady albo coś.
No właśnie, właśnie już jadę, już jadę właśnie. No do sklepu.
Dobra, a ja lecę szybko po moją straż.
Aha, no bo jakby się w moim aucie się już się paliwo kończy, to tam jeszcze pójdę na stację benzynową, może tam coś jeszcze kupię. Oj! Ja, jak ty ładnie tutaj autko na lawecie, tutaj twoje autko. No to, no to, to ja mam tutaj obok autko, no więc popilnuję.
O!
Ja tu będę w sklepie jak coś.
Wiem, ja jadę zawieźć straż i tam chyba moje autko już jest gotowe. E, Naprawili je, e, a, a nie wiem dlaczego.
Takie.
A, bo oni tą lawetą ja tu przywieźli, bo nie umieli w tym innym mieście zrobić. Jadę zawieźć straż i przyjadę tutaj.
Dobra, może czerwone Doritosy nie damy, jakieś takie, no chipsom jakieś sobie sypiemy. Dobra, to też weźmiemy. Że tu nie ma. Dobrze, no to już płacę. Poproszę jeszcze worek z e, pięć groszy. Dobra, płacę. Dobra, zakupy niosę. Niosę.
Dobra. Teraz ja już tam do straży pojadę. Nie, jeszcze się tym muszę się, się zatankować. Już tam już to przy okazji, ja tam już, już tam w, w budynku no zapłacę. Już tutaj nie, tu już nie muszę płacić. Tutaj przy tych maszynach. To już tam w budynku jeszcze ja tam muszę inne rzeczy iść kupić.
A ja jadę moje auto od mechanika odebrać i, i tam po prostu u mechanika e, wezmę sobie.
Twoje auto! To było jakieś od kogoś auto.
Nie, to moje, tylko oni nie umieli w tym innym mieście go naprawić i tutaj z nim się.
A, ale mi chodziło o te Ferrari czerwone. Siema! Siema, mi się tutaj się tankuje.
Ma, zapakowałem rower do bagażnika i też chyba zatankuję.
Ej, no, ej, no, ej, no, a zobacz co ja mam. Zobacz. Pa. Patrz.
Co tam?
Patrz, tutaj. Patrz, ja mam worek.
Czekaj, bo mi się nie chce zatankować.
Widzisz, to, to ja kupiłem takie rzeczy, widzisz? Fajne?
Kurde.
Patrz, tu takie czekoladki i chipsy jakieś jeszcze, to ja tam pójdę tam. Dobra, mi już się no zatankowało, więc już to sobie odłączę lepiej. Dobra, to, to już idę tutaj no zapłacić.
Ja już...
No ja, ja kupię tutaj jakieś Doritosy, kupię i tylko tyle. Dobra, ja mam jeszcze ochotę no, na, na hot doga, to, to sobie kupię hot doga.
Ja...
Dobra, karta. Oni tu, oni tu też mają to wszystko, tylko że chyba droższe. Dobra, do widzenia. Jeszcze tam na, na myjnie, to sobie też tam się pojadę.
O, co tu mamy? Woda jakieś... A nie, to ja hot doga sobie kupię.
Wypchnę twoje auto. A, a ja też sobie już się hot doga się ja kupiłem, tylko ja go sobie tam zjem tak w aucie.
A ja sobie tu.
No myję się! Ile mogę czekać? Czekać, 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 czekać. Nareszcie wypadł z baru!
Jadę już do straży.
Dobra, tylko tu sobie umyję autko i nie będzie chyba żadnej akcji. Dobra, myję się, ja tu już pójdę za co zapłacić. Dobry, zamyjnie. Proszę. Co zaś?
E, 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 obo, na, na jakimś domku wypoczynkowym e, się zawalił dach.
E, to tam, no nad jeziorem?
Nie wiem. E, powiedzieli mi, że domek wypoczynkowy.
No to, to jest tam, no nad no, jeziorem, tylko, tylko poczekaj na, na, na mnie, no bo to nie jest taka akcja, że, że tam szybko musimy jechać.
No ja, no ja muszę, bo tam ludzie byli.
No czekaj, czekaj, ale proszę czekaj, Frytek. Frytek?
A nie? Czekaj. Halo?
Nie, nad, nad domkiem wypoczynkowym, e, takim starym, opuszczonym, e, chodzili po nim ludzie, zwiedzali i się zaczęło walić.
Aha, ale czekaj, czekaj, bo muszę... Okej, no...
Taki, gdzie takich dwóch panów kiedyś mieszkało.
A, pamiętam. E, tylko czekaj, tylko się przebiorę.
Uwaga, musimy polać wodą ten dach. Musimy go polać wodą, bo może się podpalić.
Czekaj. Dobra, czekaj, tylko ja sobie wezmę ten. Taki strój i hełm muszę. To usuń.
Tu się dach zawalił. Nagrywa?
Czekaj na mnie, proszę czekaj. Proszę czekaj, dobra? Poczekasz?
Nie słychać cię, ani nie widać.
Poczekasz?
Tak?
Poczekasz na mnie?
No ja już tu drabiną wjeżdżam na dach.
No to ja też, czekaj. Miu, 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 miu. To jest odcinek piąty, tak, to jest piąty.
Uwaga, e,
Do,
może się, może się to, tu zapalić to, ale, ale jest mała szansa, że się podpali, ale bierzemy butle jakby coś.
bo, no ja już to sobie zrobiłem, tylko poczekaj, tylko muszę... Lander. Tak? Tylko jeszcze muszę tu do tyłu trochę podjechać. No szybko, no. Nie umiecie, no normalnie. Reset, lander.
Dobra.
Czekaj, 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 no bo ja też chcę tą akcję.
Dobra, no tutaj nie ma nic, tu się nic nie dzieje prawie.
Prawie. To tu jeszcze tutaj butlą.
A dobra, jadę na ten festyn, bo już powinniśmy.
No, no on będzie tak, wiesz, no za pół godziny, tylko to jeszcze tu od środka wyjdę jakoś.
Gdzie ten festyn jest? W jakim tym?
E, no tam, no tam koło farmy, wiesz, tam gdzie te zwie zwierzątka i wszystko, no bo tam dzieci też zwie...
Dobra, a my tam mamy na sygnałach jechać?
zwie... Dawaj, pojedziemy. Tylko czekaj, re, reset.
Albo nie, czekaj, jeszcze nie jedź, ja coś tam muszę, e, jeszcze muszę jechać, ty tu jeszcze rób, bo ja coś fajnego tam e, muszę przygotować, żeby to było fajne.
Gdzie?
Tylko e, nie jedź tam, bo widzowie jeszcze tego nie mogą widzieć.
A nie, no bo ja tam już mus, muszę, muszę sobie coś jechać, no, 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 no tam przygotować. Tam, no na tym polu. Dobra, no to już tutaj jestem i tutaj już to przygotowuję.
No ale, ale, ale widzowie widzieć jeszcze tego nie mogą.
Okej, tylko coś tu przygotowuję. I widzowie będą widzieć, ale nie teraz.
Tak?
Cięcie, boom. Op. Dobra widzowie, tylko już to sobie tu się pousuwamy te niepotrzebne rzeczy z eku naszego. Dobra, i już tam będziemy musieli jechać. Sygnały odpalamy. Uwaga, frytek!
Widzieliście już na, na te beczki i tylko tak. E, sygnały wyłączamy, znaczy zostawiamy.
Wyłączamy.
Dobra. Mm. Dobra, a, a teraz będzie pokaz, patrzcie. Z jednej straży to czerpię. Tylko czekajcie, muszę, muszę się przebrać.
No, na pokaz się przebrać mogłeś.
Już się przebrałem. Gasimy je. Tylko poczekajcie, widzowie. Musimy je...
A może, może zrób cięcie, bo my to będziemy gasić i gasić.
Nie, no to... Ja już to gaszę.
Będzie wam się nudzić. Zrób zrobić cięcie lepiej.
Zro- zrobić cięcie?
No, bo my to będziemy gasić i gasić, prawda?
No dobra, to robię wam krótkie cięcie. Dobrze, widzowie, my już to ugasili. I tu wam właśnie zaraz oprowadzę. Tu mamy tutaj gdzieś takie pryskacze, żeby to się ochłodzić. Tylko, tylko że ja tylko teraz tlen czerpię.
Dobrze, my straż możemy postawić, będzie, będzie jeszcze powiem mały pokazik, tu można na spokojnie.
Tutaj mają gry wszystkie.
Tutaj straż jest otwarta, można sobie wejść do straży.
A ja jeszcze, jeszcze mam, ja mam ukryte i coś, i znowu tutaj mam tu ukryte coś. Dobra, widzowie, mam to. Co tutaj wydać?
Ja biegnę do straży.
Czekajcie, widzowie.
Ja biegnę do straży się przebrać.
A nie lepiej tam straży, wiecie. Wiesz.
Nie, tutaj jeszcze będzie można te straże oglądać, dzieci mogą wsiadać.
A czekaj, tylko ja tu muszę coś zrobić. Dobra, tu, tu dla małych zrobimy taki domek. O, fajerwerki to będą wieczorem.
A nie powinniśmy już kończyć czasem PATROLIX.
Raczej nie. Czekaj, tylko coś zrobię. O, i, i tutaj będzie też kamera, żeby tutaj kamerować, tu to wszystko. E, no i to tylko... Dobra, balony jakieś tu musimy poustawiać, wiesz, no bo w końcu no to festyn, to co?
PATROLIX, już jest noc chyba, już się ciemno robi, więc pora na...
Jak się ciemno robi, jest jasno.
Ale teraz się będzie ciemno robić i będą fajerwerki. Ja już tu mam przyszykowane.
Dobra, no, no to, to niech oni tu się jeszcze tu się pooglądają, tu się wszystko to porobią. A, a zaraz to rozdamy wszystko, więc robimy wam, widzowie, krótkie cięcie. Dobra, widzowie, patrzcie, jak tu ładnie strzelają. O, i kolejne! Uuu! Uuu, jak fajnie! Uuu! Dobra, ale to jeszcze no nie koniec, patrzcie na te. Brrr. O, tego nie. Uuu, jaki fajny pokaz.
Jakaś straży, jak nie wiem. Tu się moż-, mogą się tu pograć w gierki fajne. Są zresztą... Dobra, tylko to jeszcze nagram. No, no dobra, jak no widzicie, to tu tak się tu fajnie bawią. E, fajnie by tu było to w ogóle przygotować, że, że ten uczymy się, dowiedzieliśmy się o tym na festynie. No, a tymczasem już wrócimy do wiadomości. Dobra.
Tak, tak się wyważa drzwi.
O. Nie. A pokazać wam, dzieci, no jak się no wyważa drzwi, zobaczcie. Tutaj mamy tak, taką, taką piękną siekierę, prawda? I tak rąbiemy o te drzwi. Ja, ja wam teraz to pokażę. Czekajcie i patrzcie teraz na to. trzy, dwa, jeden. O! I widzowie, no, no są wywa-, no i widzowie i dzieci, wszystkie są wyważone i no.
Jeśli na przykład, jeśli na przykład, jeśli na przykład jest w domu pożar, a ktoś tam e, e, zemdlał albo coś i, nie, i są drzwi zamknięte, nie da się wejść, no to
No. I też, no, no i kiedy jest jakaś, jakaś druga, druga osoba, to jeszcze tu niech tu trochę tu pogasi obok, bo nie wiadomo, czy może być za drzwiami pożar.
to
No.
za drzwiami może kryć się ogień, więc najlepiej e, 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 iść, e, jak jest pożar, e, jest na ziemi, to najlepiej e, albo, albo iść, albo, czekaj, czekajcie. Mm,
Masz mikrofon. Frytek, masz mikrofon, żeby cię było głośniej słychać.
dobra. E, albo iść tak, tutaj tak idziemy dołem i e, pra- prawą albo lewą ręką e, sprawdzamy gó- e, drzwi, jak u góry, u góry, e, wie, jak e, drzwi, sprawdzamy ręką, czy góra drzwi nie jest gorąca.
Tak. No. Mhm.
Jak jest gorąca, to prawdopodobnie tam się kryje ogień.
No właśnie. I uwaga jeszcze. No więc kiedy wy, kiedy to jest takie ciepłe, no, no, no to tam bez niczego, gaśnicy, nic. W ogóle tam, w ogóle no nie wchodźcie. W ogóle stop. Nie możecie tam wchodzić. Nie, nie możecie. I tyle.
Nie można tam wchodzić.
Nie można.
Tak?
A kiedy, a uwaga, a kiedy już wiecie, że tam nie ma pożaru, to tak?
A co byście
No to bezproblemowo możecie wejść. Ale kiedy już tam czujecie, że jest pożar, macie na gaśnicę i wszystko, to slow, czyli powoli, tam musicie wejść, powoli.
Dobrze, a co byście zrobili, jakby tu był nagle jakiś ogromny wypadek?
O, no, ciekawe pytanie.
Jakby na przykład tutaj nagle byście szli drogą i nagle słyszycie huk i się zaczyna komuś palić auto.
No, co by zrobiliście? Nie, no to no, no poinformowalibyście kogoś dorosłego lub kogoś?
Co byście zrobili w takiej sytuacji, jak tam się dzieje?
No.
Wezwalibyście straż, przyjechałaby straż i co by straż zrobiła?
Ugasiłaby.
Właśnie.
Tak jak teraz w, w, właśnie e, pan tutaj gasi ładnie tu, no to tak samo my tak to ugasimy. Chyba no, że nam się już się nam się woda skończy, a nie ma w pobliżu no hydranta, to już gaśnicą zrobimy i będzie ugaszone.
A gaśnica znajduje się w każdym aucie, więc no.
Właśnie.
A my już festyn kończymy, z widzami się też żegnamy, bo jeszcze, bo jeszcze dużo filmów do nagrania, prawda?
A co się stało z twoim autem, Frytek, tak w ogóle? Prawda, więc na razie, trzymajcie się, elo, a nie, czekajcie, jeszcze masz, macie tu czekoladki, wszystko, pa!
Na razie!
Dobra, na razie, trzymajcie się, elo, cześć, pa, nara, bum.